To pierwszy rozkładany laptop firmy Huawei. MateBook Fold Ultimate Design. To jest podobno przyszłość komputerów osobistych. Chodźcie, przyjrzymy się jej z bliska. No dobra, ale po co coś takiego dla samego bajeru? No nie zupełnie. Zobaczcie, tutaj mamy trzynastocalowego laptopa. Wygodny, lekki, smukły, fajny do pracy. Chcę skorzystać z multimediów, obejrzeć jakiś serial, pograć w jakieś gry wideo? Robię tak. osiemnaście cali O L E D-a, tysiąc sześćset nitów. Wygląda to fenomenalnie, a to wszystko dalej przy smukłej, zgrabnej obudowie. Tylko niech was ta smukłość nie zmyli, tu dalej jest trzydzieści dwa giga ramu, dwa terabajty przestrzeni na dane, a do tego procesor Kirin X dziewięćdziesiąt w siedmionanometrowym procesie technologicznym. Ten komputer jak najbardziej nadaje się do pracy i to takiej poważniejszej. Tylko jedna uwaga, tutaj nie ma Windowsa ani Chrome O S-a, tutaj jest system Harmony O S. To jest autorski system Huawei bazujący na Linuxie. Większość aplikacji póki co będziecie uruchamiać w przeglądarce lub na maszynie wirtualnej z Windowsem. Inżynieryjnie jest to prawdziwy majstersztyk. jeden przecinek szesnaście kilograma wagi, siedem przecinek sześć milimetrów grubości po rozłożeniu, a do tego dwustuosiemdziesięciopięciomilimetrowy zawias, dzięki czemu ten komputer jest nie tylko trwały, ale też może pracować w wielu różnych trybach i można go przestawiać bez wysiłku. Możemy go wykorzystywać tak jako laptopa. Możemy dołączyć klawiaturę sprzętową, dzięki czemu nam się będzie wygodniej pisało. No i możemy wreszcie go rozłożyć i mieć małego desktopa wręcz. Zobaczcie, tutaj jest taka nóżka, robimy ciach, ciach. I mam duży ekran i klawiaturę. Fantastyczne rozwiązanie. No ta klawiatura wydaje się kłopotliwym dodatkiem, ale tylko pozornie, bo za sprawą zamka magnetycznego możemy ją wygodnie podczepić pod urządzenie. Zwiększa jego masę w sposób nieznaczny, raptem dwieście kilka gramów, a do tego Huawei dostarcza do zestawu takie fajne futerały. Trudno nie zachwycać się tym cackiem, więc czas na kubeł zimnej wody. Po pierwsze, urządzenie nie jest sprzedawane w Polsce i nie ma polskiego interfejsu. Po drugie, jest diabelnie drogie. W przeliczeniu na złotówki wychodzi na szesnaście siedemnaście tysięcy złotych. A po trzecie, na Harmony O S dalej brakuje wielu aplikacji przydatnych w Europie. Będziemy większość rzeczy musieli robić w przeglądarce, co oczywiście nie jest optymalne. To jak? Przełom czy gadżet za grube pieniądze? No dla mnie przełom, jednak wygoda tego urządzenia jest niezaprzeczalna. Mam tablet i laptop, a oba wysokiej klasy w jednym. Tylko niestety to nadal przyszłość, a nie teraźniejszość. Oprogramowanie wymaga jeszcze pracy, a ta technologia jest dalej nieco za droga dla nas, zwykłych śmiertelników.